Boćmno, Anon level 11. Dzisiaj opowiem wam kolejną moją historię. Był sobie pewien dzień, miałem około od 4 do 5 lat, ale i tak to bardzo dobrze pamiętam. Byłem wtedy u babci i oglądałem bajki w telewizji i w pewnym momencie postanowiłem, że zacisnę ręce, zrobię takie pięści, no bo czemu nie? Ale niestety w jednej ręce znajdowała się osa. No i wtedy pobiegłem do mamy płakać. A, i sorry, że taka słaba pasta, ale robię daily, a nie mogłem sobie jakiejś fajnej historii przypomnieć. Ciekawostka. Podczas robienia do tego animacji słuchałem Reto Papierosy. Więc puszczę wam to w outrze.
Bo często robię fajne refreny, wkurwiam tu wszystkich i to się nie zmieni. Zobacz, jak robię kawałek o fajach, nie mieszczę się w ramy, no to się odpalam. Track jest o fajach, to o czym on jest? O polskich rapach czy pace LD? Bo za te drugie to płacę codziennie, to pierwsze mi lata, bo lata jest wstecz. Mentolowe Winston LM, czerwień LD lub Marlboro, Chesterfieldy i Camel.